Bardzo jesteś aktywna na swoim Instagramie, a mamy tak już w naszym show biznesie, że tam, gdzie jest duża aktywność i tam, gdzie jest spora popularność, pojawia się też niestety hejt. I na ciebie ostatnio z perspektywy twojej nowej roli życiowej spada hejt tak zwanych instamatek, między innymi ostatnio pod tym zdjęciem przy wodospadzie. Powiedz mi, czy ty w ogóle się tym przejmujesz, czy ty odpisujesz na te komentarze, czy na przykład w ogóle gdzieś to tam ciebie omija?
Jeżeli to jest rzeczywiście hejt sam w sobie, jest dużo mowy nienawiści, to ja tych ludzi po prostu blokuję, a komentarze kasuję. Mówię też o tym głośno, ponieważ mój Instagram nie jest miejscem na wylewanie swoich frustracji. Są od tego portale plotkarskie i inne miejsca w internecie, niestety. Na moim Instagramie tego nie będzie, także i tu nie chodzi o to, żeby się ze mną ze wszystkim zgadzać, tylko o to, że jeżeli wyrażam swoje zdanie, to należałoby to zrobić kulturalnie i jeżeli nie ma takiej potrzeby, że chcesz stracić czas na to, żeby napisać negatywny komentarz, to nie rób tego, bo po co masz krytykować czyjąś pracę, zwłaszcza że prawdopodobnie ta osoba nie do końca chciałaby od ciebie tę krytykę usłyszeć, ponieważ tak naprawdę nie wiem, kim są ci ludzie, niektórzy. Także jeżeli ja będę chciała otrzymać feedback taki rzeczywiście, co myślisz o moim profilu, to zgłoszę się do kogoś, kogo uważam na przykład za autorytet w tym temacie.